Siemano.
Siema.
Zapraszamy na wspólne tuptanko. Rodzinka wraca od rodziny. I oczywiście przy okazji trzeba potuptarzyć. Łączkę mamy fajną. A zerknijcie z tyłu, jakie piękne widoczki. Kiedyś my tu niedaleko już kopali, ale jak wracamy, zawsze chwilka na kopanie się znajdzie, a sprzęt zawsze jest w bagażniku. Więc zapraszamy do pierwszego dołeczka. Piękne krajobrazy. Tak, Kacper?
Tak.
Tak. I właśnie tak tuptając jest chyba pierwsza krągłość. O, mamy. Hop. Gdzież ona? Jest pierwsza krągłość. O, coś, coś wygląda, że może być problem. Ale podczyścimy delikatnie. I już po delikatnym szlifnięciu już wiadomo, co tu mamy. W takim stanie jedeneczka krajcar. Data tysiąc osiemset. Kacper, które? pięćdziesiąty ósmy? O! Kacper ma lepszy wzrok. No i zerknijmy. Słoneczko.
Chyba tak, pięćdziesiąty ósmy.
Młody to. Jak oceniasz? Twój wzrok? pięćdziesiąty ósmy?
Tak.
Zobaczymy później, ale wstępnie tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy. Albo będzie tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty. <laughs> Dobra, zobaczymy. Jest pierwsza krągłość. Lecimy dalej. Jest główny kopacz ekipy. Na pierwszy rzut oka jak wychodziło, wychodziła piękna krągłość. Albo jakiś guziczek. A wyszedł co?
Te.
Eternit. Monetka z ogonkiem. No ładnie, ładnie grało. Troszkę gorzej wyszło. Ale dobra. Wędrujemy dalej.
I cyk. Następny dołeczek. Za wiele krągłości nie ma, ale już my ją tu, już my ją tu widzieli, że jest to krągłość. Jest to aluminiaczek. O, ale się. Jest to aluminiaczek siedemdziesiąty piąty, pięćdziesiąt grosiwów. Ale co tu widzimy? O! Właściciel pola przyjechał. Chyba mu trzeba oddać monetkę, tak? Damy mu na koło. No, ale się popisał. <laughs> Właściciel pola. Piękny strzał sezonu. <laughs> Kasa została, traktorek został. Do następnego. I cyk, stanowisko. O, wyłączymy. Stanowisko pod laskiem. Kacper się tu przygotowuje. Podjęcia, bo jest to chyba krągłość. Tak?
Krągłość to już na pewno.
Tak, to jest dobrze. Jeszcze jakby się dało odczytać, bo na razie <clears throat> poza P R L-em nic nie wiadomo. A nie, krajcarek był wiadomo. Co tam mamy? Kacper, szlifuj. Albo nie, nie szlifuj, bo będzie problemów. Co to w ogóle?
P R L.
A, P R L. Aluminiaczek, pokaż. Pokaż go tu. Dzik, o jest. Dwa grosięta. Dwa grosięta. Ale co mu tu z tyłu jakieś... O, skiereszowany. Dwa grosze czterdziesty dziewiąty. Do odczytania cieszy, monetka cieszy. Pędzimy dalej. Zerknijcie jeszcze raz, jakie piękne. Chociaż już były kiedyś. Ujęcia są, no tam góra Żar. Elektrownia szczytowo-pompowa. Piękne widoki są z góry. Może walniemy zdjęcie, jak to wygląda z góry. Ale naprawdę efekt super. Ale o czym innym mieliśmy mówić, nie? Nie ma krążka, ale mamy resztki harmonijki. Ktoś zagrał. Szkoda, że nie zostawił całej. No ale wybaczymy mu. Może zostawił coś, coś ciekawszego. A my podążamy dalej. I mamy kolejny. Gdzieś tu wyskoczył. Kacper, podejmuj, bo ja tam widziałem pół dokładnie. Pół monety.
Odbierz. Przekaz, co to będzie? Ale chyba będzie do czytania, tak?
Mhm.
Czekaj.
Już się coś pokazuje.
Dwójeczka, to będzie może cesarstwo. Tak? Czekaj. O, jest, jest płyn użyty. Dobra. Cyk.
To, to jest dwójeczka.
Tak? Ale coś... Pokaż się. Przedstaw się nam. Kto ty jesteś? To jest dwójeczka. Ale niestety tylko pół. Chyba że jeszcze coś się znajdzie, ale niestety tylko pół. Dobra, lecimy dalej. I cyk, kolejny dołek. Tym razem łuseczka. Byłby komplet, bo tam wyżej nie nagrywaliśmy. Był pocisk. Teraz mamy łuskę. Ależ nam tu świeci. Pokaż się, łuseczko. Dobra. Łuska. Pewnie Mosin. Lecimy dalej. Młody już tu przygotowuje się. On się zabiera do tego. Tak? Kolejna okrągłość. Coś zaczęło. Coś zaczęło się pokazywać, Kacper. Prawda toż? Co tam masz? Delikatnie, bo to o, jest dyszka.
Dycha.
dziesięć fenoli. W końcu widać. I to widoczne dziesięć fenoli. Coś, coś niesamowitego. Dobra, delikatnie, bo to zajedziesz biedulkę. Zazwyczaj białe sztuki wychodzą, a tym razem coś niesamowitego. Historia na naszych oczach. O, mamy dyszkę. Hmm. W miarę, w miarę. Dycha czterdziesty dziewiąty. dziesięć fenoli. W końcu pokazał się, jak wyglądają, bo malutko. O! Zapominaliśmy. Tuptamy, jeszcze niewiele zostało. Główna rodzinka już dzwoni. Może pomalutku. Trzeba się zbierać, ale jeszcze, jeszcze pogrzebiemy.
I to już ostatnie. Ostatnie znalezisko. Mieliśmy go nie pokazywać, bo plomby zazwyczaj niewiele tam na nich widać. Ale Kacper sobie siedział na stanowisku. I zerknijcie. O. Czekaj, żeby to było dobrze widać. Hop.
To ja stanę, żeby...
O, czekaj, o, o, o. I? I coś się chce na niej pokazać. Ale nawet lepiej czytelne niż, niż, niż monety.
Monety.
I data też pokaźna. Też do końca nie widzę, ale tysiąc osiemset. Któryś, któryś, któryś tam. Może osiemdziesiąty trzeci. Co?
Gdzie... O.
Dobra, no delikatnie, bo to przecież. Ale zazwyczaj tylko plomba, plomba, a tu
Jedna.
dużo. O Boże. Tam się jakiś orzeł chciałby przerysować. Niestety nie przeczytamy. Co tam może? Data też ładna. Czyli plombunie też coś w sobie mają. Nieraz się znalazło bardzo fajne. Ale, ale to już koniec. Ale jeszcze wrócimy. Na troszkę dłużej. Zawsze jakieś moniaki tu wyskakują, tak.
Czarne.
Dobra. Lecimy. I koniec. Doszliśmy do początku. <laughs> Tu jeszcze farmer jeździ. Do początku naszej przygody. Zrobimy szybciutkie podsumowanko. Wiele czasu nie było, ale jak na czas weszły łuseczki. Współcześniaczek młodego Moneta. dwa tysiące ósmy. Młodego jeszcze raz pozdrawiamy.
Dziękuję.
Co my tu mamy? pięćdziesiąt groszy. P R L dwa grosze. Pokaż się tu. Krajcarek. Och, o tam tragicznie. tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy chyba. Tu zajaździk. Mamy dziesięć fenoli. Dawno żeśmy go nie widzieli. Znaczy widzieli, wiedzieliśmy, że to, że to fenolek, ale nic nie było widać. Tu cesarstwo. Pół dwójeczki, tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty.
Pół cesarstwa.
Pół cesarstwa. Plombunia.
O, też ładna data. Aj, jakaś. Coś od czegoś było. Jak na tak krótki czas, to całkiem nieźle. Przygoda zaliczona. Tak, Kacper?
Tak.
Farmer. Farmer? Farmer się odezwał. Żyje w kabinie, nic mu nie jest. Chociaż zaliczył glebę. <laughs> Dobra. Jak się podobało?
Strzelać łapki i subskrypcje.
Tak jest. Komentować. I jeszcze raz powtórzę. Wszystko, co na filmie, ten młody człowiek to montuje. Są niedociągnięcia, ale trzeba się uczyć.
Uczymy się na błędach.
Więc tak jest. Piątula młody. Lecimy. Do następnego.